Hej misiaczki, tu wasza seks pasty. E, Słuchajcie, mam dla was taką krótką informację. E, skończył mi się właśnie ban. Ban na dwa tygodnie na przesyłanie, ale dalej mam dwa ostrzeżenia. No powiedzmy sobie szczerze, że kanał się chwieje na rowerku e, i jeśli coś się odwali takiego absurdalnego z YouTube'em, to no przyznaję <laughs> trochę mm, niechlubnie, że w każdej chwili może z tego rowerka spaść. Dlatego chciałbym was zmobilizować, żebyście zasubowali sobie zapasowy kanał, na którym, który obecnie wykorzystuję do prowadzenia transmisji na żywo, to jest Pastolektor Premium. Elitka już wie o jego istnieniu, on cały czas tam figuruje w moich polecanych, ale chciałbym, żeby jak najwięcej ludzi na niego przyszło. I no generalnie ten, służy, ten filmik ma służyć was, e, ma służyć do zaproszenia was właśnie tam. E, także, no cóż, słyszymy się w następnej paście i trzymajcie się.